Cześć! Dziś nauczę cię odmieniać zwrot have got. Powtarzaj za mną. I have got. Ja mam. You have got. Ty masz. He has got. On ma. She has got. Ona ma. It has got. To ma. A teraz liczba mnoga. We have got. My mamy. You have got. Wy macie. They have got. Oni, one mają. To całkiem proste, co nie?